Z uwagi na wszechobecne słońce postanowiliśmy kupić trochę jajek i usmażyć je na asfalcie. Chodźcie, zapraszam. Dzień dobry, widziałem, że tu jajka sprzedają. Co ty tu robisz?
E, dzień dobry, ile jajeczek?
A ze trzy.
Ale jakbyście chcieli, zapraszam na zaplecze, to może jakiś weed się znajdzie.
Czy mowa o bagiennym zielu?
Patrz, tak zawija, ciąga się. Się wsadza do nosa.
O, dziękuję panu za jajka.
Proszę bardzo. Interesy z panem to czysta przyjemność.
No to dziękujemy panu, idziemy.
Dziękuję państwu, zamykam sklep. Jo.
Chodźcie, zobaczmy w końcu ten zamek w Tropsztynie. Znowu nie daję rady. Zapewne pomogłoby, gdyby z tyłu działała mi jedynka, ale niestety muszę jechać na jeden dwa. I tak jest lepiej niż ostatnio, więc czynimy postępy, chyba. Zobaczmy się na górze. Jesteśmy na górze, patrzcie, jakie piękne widoki się tam odbywają. Popeć, powiedz mi, kto normalny bierze książkę na wyprawę rowerową?
Ja.
To normalny się pytam.
Twierdzi, że ja nie jestem normalny?
Tak.
Dobra, może nie jestem normalny, ale przynajmniej lubię czytać książki. To dobrze świadczy o człowieku, jak lubi czytać książki. Jeszcze takie mądre, polecam, bardzo fajna książka.
Wielki napis czynne. Tym razem jest czynne.
Kurwa, rzeczywiście.
Brawo!
Tajemnicze lody.
Popcia dalej trzyma po imprezie z Googlem. Przeczytał tajemnicze lochy jako tajemnicze lody. Zamek Tropsztyn niestety nie jest w stu procentach oryginalny. W większości jest odbudowany, ale jak widać, wszystko co jest poniżej czerwonej linii jest oryginalne, więc... Ło, dotykam muru.
Oblężenie! Oblężenie! Ja, dobra, nie chcę mi się jednak. Albo...
Dotykam muru z trzynastego wieku, więc ma on jakieś siedemset osiemset lat. Fascynujące.
Ale fascynujące.
Amazing.
Wstrząsające.
Nie chciałbym być tak ukarany. Ała. Ała. No to też jest krzesło hańby.
A to też jest... A, czy to jest bardziej advanced krzesło po upgrade'zie?
Ława tortur. Prosimy nie dotykać, smutno. Powiedz, którą z tych zbrój byś wybrał dla siebie?
Mieczno to spoko.
Eee, jakąś czarną na pewno, bo czarny to najlepszy kolor. Chyba to. Chociaż ma trochę gówniany hełm, niewygodnie by się patrzyło.
To ubieraj i wracaj tak do domu.
Wejście do korytarza wiodącego prawdopodobnie do Tropia po drugiej stronie nurtu Dunajca. Badania radiestetów wskazują na istnienie siedemnastu metrów poniżej dużej komnaty i obecność różnych metali. Czyżby skarb Inków?
Mamy tutaj lądowisko dla helikopterów. Na zamku. Patrzajcie na to. Tam wpływa ta rzeka jeszcze jedna, nie pamiętam jak się nazywała. O, gdzieś tam. Piękne jeziorko czchowskie. Popi, czy jesteś gotowy wejść na wieczną przepaść?
Ja mogę O, spadam!
Wow. Szkoda, że to szkło jest takie i nic tam nie widać. Wow, widoczki ze zbliżeniem. Tam jechaliśmy. Szkoda, że po całej zachodniej stronie jeziora jest ta droga z szybkiego ruchu. Główna droga w każdym razie. Tam ją widać. O, patrzcie, jak się tam promują. Tam pływa Dunajec. Ale się teraz czuję pozytywnie.
Ale się pozytywnie promieniuje.
Ale bober.
Bo tam jest złotówka.
Jak coś wrzucisz, to będę to łowił.
Otóż ten zamek... Tańcz boa. Ten zamek został wzniesiony w trzynastym wieku. Na przestrzeni stuleci bardzo często był siedzibą zbójników. Jedna cie- ciekawa historia jest taka, że jak grabili kupców z winem na tej rzece obok, na Dunajcu, to w pewnym momencie kupcy się wkurwili, wysłali łódkę z zatrutym winem. Rozbójnicy, myśląc, że to jest znowu zwykłe jak zawsze, to wzięli, otruli się i pozdychali. czterysta I Q kupcy, bierzmy z nich przykład. Mówiąc na marginesie, w siedemnastym wieku został spalony, ale na szczęście już od dwudziestego wieku końcówki jest odbudowywany na podstawie takiego szkicu. Czyli mają być jeszcze te dachy, co tam są, teraz ich jeszcze nie ma.
No usuną.
Lądowisko dla helikopterów, które teraz jest, ma być usunięte, bo tam będzie chyba dach, więc bardzo fajnie, odbudowywujemy zamki.
Inkowie, dawajcie swoje złoto.
No właśnie, jeszcze tu kiedyś, w osie-, jeszcze w osiemnastym wieku Inkowie ukryli tu złoto, także przyjeżdżajcie i szukajcie.
Skarby ogólnie.
Tylko nie rozpierdolcie znowu zamku.
Zapraszamy.
Patrzcie na to. Piękna ściana. Możemy się tutaj schować razem z rowerem Popcia? Ło. To co, mieszkamy tutaj. Trzecia siedziba T I T.
Tak, wyciągaj kilo, wkopiemy się tu jeszcze trochę bardziej i gitara. No patrz.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że mamy diamentowy, żeby szybciej było. Tym leniom się nie chce jechać dodatkowych czterech kilometrów, żeby zobaczyć Dunajec z innej strony, składki i się jeszcze przepromować. Więc zamek to może być mało na jeden film. Muszę was trochę pozabawiać. Więc Popi, zaprezentuj, co ci się dzieje z rowerem.
Ja pierdolę.
O Jezu.
Da się.
Może damy radę te trzydzieści kilometrów przejechać.
Wyciągnąć ci to? Nie wyciąga.
I na tle Uszwicy żegnamy się. Udało się przejechać całą trasę bez Google'a.
Bez Google'a. Całą trasę. Ani sekundy Google'a. Git. Może się schyla.
Ale beka, patrz, rogi ci zrobiłem.
Więc jeżeli ten film się kończy w ciągu najbliższych dziesięciu sekund, to znaczy, że Popeć też szczęśliwie dojechał do domu.
Szatan.
Dan, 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 dan.